W Kłodzku zakończono realizację projektu pod nazwą Akcja Fort Owcza Góra, w ramach której zorganizowanych było wiele działań.
Właśnie kończymy projekt Akcja Fort Owcza Góra dofinansowany przez Narodowy Instytut Dziedzictwa w ramach Wspólnie dla Dziedzictwa. Fosa, wycinamy wszystkie samosiejki, wyciągamy drzewa, wycinamy tam drzewa, na które mamy pozwolenie, wyciągamy to wszystko, to już koniec projektu. To jest dziewięćdziesiąt procent projektu, dziesięć procent projektu to seminarium było, można było zwiedzać Fort Owcza Góra z przewodnikami, co się zda- pierwszy raz się chyba zdarzyło, że coś takiego było. Konkurs dla dzieci.
Najtrudniejsze do wykonania były fosy, ściany, na których porastają większe drzewa. To mamy z nimi troszeczkę problemów, bo konserwator nam tak jakby podkreślił, że no niestety musimy tak zrzucić drzewa, żeby nie uszkodzić murów, które i tak już są w, w lichej takiej formie i mogą się w każdej chwili rozpaść. No i bardzo mocno się staramy, żeby te drzewa w dobrym kierunku leciały. Musimy wyciągnąć to drzewo z tych fos, więc musimy ciężkim sprzętem, który musi być na zewnątrz fos, nie możemy tak za bardzo jeździć po środku, żeby też nie zniszczyć naszego historycznego obiektu.
Jest to taki zaczyn do tego, aby w przyszłości, zgodnie z realizacją projektu związanego z Białymi Koszarami, przywrócić to miejsce mieszkańcom, turystom i zacząć inwestować środki w fort pomocniczy, czyli fort na Owczej Górze. Łącznie docelowo ze środków krajowych, jak i również ze środków zewnętrznych, czyli Unii Europejskiej, ma być zainwestowane w ten fort około szesnastu milionów złotych, ale o tym będziemy dokładnie mówić w momencie, w którym będziemy już po przetargach, bo w tej chwili jest przygotowywana procedura przetargowa, jak i również specyfikacja istotnych warunków zamówienia na wykonanie tych prac tutaj przy tych zabytkach.